Ekologiczna przygoda z butelkami, czyli jak ratowałem planetę, po polsku. Wszystko zaczęło się niewinnie. Poszedłem do sklepu jak zwykły obywatel i kupiłem kilka napojów. Oczywiście zapłaciłem kaucję za butelki, bo przecież ekologia. Pomyślałem, dobrze, oddam, odzyskam pieniądze, planeta będzie mi wdzięczna. Naiwnie wierzyłem, że to koniec historii. Ale nie. To był dopiero początek ekologicznej epopei. Po powrocie do domu zorientowałem się, że przecież nie będę nosił pustych butelek w rękach. Trzeba być ekoprofesjonalistą. Więc kolejna wyprawa do sklepu, tym razem po ekologiczny worek, oczywiście plastikowy, ale eko, więc droższy. Teraz mogłem już oficjalnie zacząć zbierać butelki jak prawdziwy strażnik środowiska. Mijały dni. Butelki się zbierały. Jedna, druga, piąta, dziesiąta. Worek pęczniał od ekologicznej dumy. Gdy uznałem, że kilkanaście sztuk to już poziom mistrzowski, postanowiłem ruszyć na wielką wyprawę do sklepu. Była zima. Mróz. Śnieg. Oczywiście najpierw musiałem odśnieżyć samochód, najlepiej z zapalonym silnikiem, żeby nie zamarznąć. Ekologia patrzyła, ale udawała, że nie widzi. W końcu ruszyłem, silnik grzał się, spaliny leciały, a ja wiozłem butelki, by ratować planetę. Na miejscu czekała mnie święta maszyna do przyjmowania butelek. Włożyłem pierwszą, przyjęta. Druga, przyjęta. Trzecia, odrzucona. Czwarta, odrzucona. Piąta, nieprawidłowy kod. Stałem tam, zmarznięty, przekładając butelki, obracając je, poprawiając, jakby to był egzamin maturalny. Ostatecznie nie wszystkie zostały przyjęte, bo maszyna miała gorszy dzień, albo ja miałem za mało ekologicznej energii. Dostałem w końcu kupon. Triumf. Wszedłem do sklepu, otwierając drzwi wpuściłem do środka arktyczne powietrze, więc wszyscy klienci spojrzeli na mnie jak na wroga systemu grzewczego. Ale przecież byłem bohaterem ekologii. Za oddane butelki kupiłem dwa napoje. Ekologiczne zwycięstwo smakowało słodko, przez chwilę. Bo potem musiałem stać w kolejce do kasy. Minuty mijały. Czas uciekał. A ja wiedziałem, że ten czas mógłbym spędzić bawiąc się z dziećmi, zamiast stać jak ekopielgrzym z kuponem w ręku.
Po zapłaceniu odpaliłem samochód. Znowu spaliny, znowu ekologia odwróciła wzrok i wróciłem do domu, zmęczony, zziębnięty, ale dumny. Planeta. Chyba też. Następnego dnia jednak okazało się, że zmarzłem za bardzo. Obudziłem się z temperaturą. Zamiast kolejnej ekologicznej misji, lekarz i apteka. Kolejna podróż samochodem, kolejne spaliny, kolejne ratowanie świata. I tak zakończyła się moja ekologiczna przygoda z butelkami. Planeta być może zyskała kilka minut życia, a ja straciłem czas, zdrowie i nerwy. Ale jedno jest pewne, ekologia w Polsce to prawdziwa przygoda, szczególnie gdy próbujesz być eko w zimie, samochodem i z maszyną, która nie lubi twoich butelek. Koniec.